Witam. Za dużo paczek w tym tygodniu nie było. Dwie nawet otworzyłem już wcześniej. No także zabieram się już za otwieranie i pokazanie, co było. Była w pierwszych dniach we wtorek albo w poniedziałek FIFA 11 w Steelbooku. Mam jedną w Metal Packu. We Are 11. Dalej kolejna FIFA, tym razem 14 z Realem. Też Steelbook. Dobra. Kolejna paczka z Holandii. Też nie otwierana, jak widać. No cholera. Przykleiło się. Jak już widzicie, z Crysis. I jest w bardzo nawet dobrym stanie. Tył jest ładny. Nie ma rys. Z przodu tu widzę jakieś coś na górze. Jakieś przejechane, ale to nic w porównaniu z tym, co ja mam. To i tak ładny. Dalej paczka z Anglii. A paczka otworzę. Już wychodzi. Ładnie wyszedł. Jest to Stalker w edycji Radiation. Box widzę chyba, no nie wiem, tu ma jednak trochę wgniecenie, ale to już nie jest aż takie widoczne. No jeszcze okładka do tego. Jest cała kolekcjonerka. I dzisiaj też przyszła paczka z Polski. A tu ładny Mikołaj. O, Reebok. No i już mam na widoku edycja kolekcjonerska Prince of Persia. No już trochę zmęczona z tego, co widzę. Oraz Command and Conquer Wojna o Tyberium. Inna niż tamta, bo ta jest, widzę, z Kane'em. Czerwone pudło, tam to było zielone, ale widzę, że content jest chyba ten sam.
I dobrze, to by było na tyle w tym tygodniu. No zbyt dużo nie ma. Przyszły tydzień szykuje się bogatszy, bo widzę, że już paczka z Rosji, z Meksyku dochodzą. Także będzie co rozpakowywać. No i dobrze, to było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, komentujcie i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć.